Siemanko, witam w lesie. Dzisiaj przygotujemy sobie amerykańskie pancake'i z amerykańską borówką. Zapraszam, bo to jest taki fajny przepis, dość konkretny. Na samym początku zacznijmy od ciasta. Przepis na ciasto dostałem od pewnego kucharza. Jest naprawdę idealny, wyborny, wyśmienity. Zaczynamy od masła. Popatrzcie, ja sobie tutaj wziąłem taką kuchenkę polową i musimy sobie nagrzać, o, jedną łyżkę masła. To jest podstawa tego, tego naszego ciasta. Tak, tylko roztapiamy. Pamiętajcie, żeby nie, żeby tego masła nie stopić zbyt mocno, bo jeżeli je spalimy, to już nie jest to. Ono ma się tylko rozgrzać tutaj. No i do miski. Tak, czystej miski. Popatrzcie, nawet mam stojak na papier tutaj w lesie. Bank. Musimy wleć, wlać sobie tak, jedną szklankę mleka. To jest dwieście mililitrów. Wlewamy. Do tego wsypujemy jedną łyżkę cukru. Nie za dużo, jeżeli nie lubicie zbyt słodkiego. Mieszamy to wszystko razem. Musimy rozpuścić cukier. O, masło się roztopiło i teraz możemy wlać je tutaj spokojnie do naszej masy. Bank. Tutaj też to będziemy mieszać. To jest idealny pomysł na naleśniki, na jakieś śniadanie albo coś. Dodamy do tego też szczyptę soli. Tak, gdzieś pół łyżeczki, żeby one były lekko wytrawne. Tak. I do tego jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Czyli gdzieś tak pół łyżeczki zwykłej. Jedno jajko. Frup. No i co? Mieszamy to wszystko razem. I teraz przyszedł czas na mąkę. Jak mamy mąkę, to wrzucamy na początek całą jedną szklankę mąki. Chodzi o to, żeby dość gęsta masa nam powstała, tak? Z tego wszystkiego, popatrzcie. No i musimy sobie to dobrze mm, wymieszać. No niestety nie mam tutaj trzepaczki. Szkoda. No jesteśmy w lesie, jesteśmy takie, mamy takie warunki, jakie mamy. Dodamy jeszcze pół, pół tej szklanki mąki. Dobra, i mieszamy to. Mieszamy to do momentu, aż pozbędziemy się wszystkich grudek. To musi być taka gęsta, fajna masa. Popatrzcie. Trochę gęstsza niż na nasze zwykłe naleśniki.
Kiedy ciasto jest już zrobione, dodajemy na samym końcu trochę cynamonu. Ja lubię cynamon, bo jest taki fajny, mm, korzenny smak tutaj doda. Jedną szczyptę, nie za dużo. To zmieni smak naszych naleśników. Bank. I tak przygotowane ciasto zostawiamy na około piętnaście minut. Niech sobie leży. Zostawmy, bo ono teraz spulchnie nam. Jak nam spulchnie, to będziemy mieli takie naleśniki amerykańskie. Dobra, zostawiamy na piętnaście minut i przechodzimy do sosu. Czekamy na ciasto i teraz mamy sobie, tutaj mamy ten, tutaj mamy to masełko, które zostało na, w tym garczku. To jest fajna rzecz. No i co? Przygotowujemy sos. Na samym początku imbir, bo chcemy dodać takiej pikantności lekkiej do tego naszego sosiku, do naszej tej marmolady, która nam z tego powstanie. Popatrzcie, niech on się lekko tutaj skarmelizuje, niech puści swój smak do tego masła i dodamy łyżkę cukru, bo borówki są trochę kwaśne, dlatego żeby powiązały nam to wszystko w jeden taki fajny dżemik. No i teraz wrzucamy borówki. Bank. One są już umyte wcześniej. I gotujemy je przez około dziesięć piętnaście minut. Spokojnie, na spokojnym ogniu. Przez ten cukier one też puszczą sok. No i będziemy mieli fajny tutaj, fajne śniadanie. Fajny dżem. Mm. Sosik jest już gotowy. Popatrzcie, jaki wyszedł. Idealny. dziesięć minut i naprawdę mamy taki ciekawy dżemik. Jeszcze się nie rozgotowały te jagody. No i dobrze, bo one właśnie muszą takie być. Kawałeczki w środku. Zostawmy sobie to tutaj na boku. A teraz będziemy smażyć nasze pancake'i. Troszeczkę oleju na to wszystko. Rozgrzewamy do czerwoności. No i wrzucamy pancake'i. Patelnia jest już nagrzana, więc wrzucamy sobie, robimy sobie takie pancake'i tutaj. Popatrzcie, o, niech się smażą. Dwie łyżki i spokojnie dajemy. Smażymy przez około trzy minuty, cztery minuty z jednej strony. Mm. Już nie mogę się doczekać, bo jestem w lesie, jestem głodny, śniadanko czeka. No i jeszcze ten dżemik z borówek. Idealna sprawa. Tak. Popatrzcie, po trzech minutach one się już prawie zrobiły. O, idealny, łapią kolor. Ten jeszcze nie. Na tej patelni też ciężko wyczuć, ale przynajmniej mi się nic nie przypala. Popatrzcie, hop. I smażymy. Kolejne trzy minutki z drugiej strony. Naleśniki amerykańskie są już gotowe. Mm. Z obydwu stron wyszły idealne. Tak to robią w Ameryce. Dużą taką wieżę na śniadanie. Bang, bang. Powiem wam szczerze, że niektórzy nawet tutaj bekon, bekon kładą. Podsmażony bekon, do tego dużo tego e, syropu klonowego. My zamiast syropu klonowego mamy Borówkowy sos. Piękny, gęsty. Mm. Polewamy tym wszystkim. Trochę dookoła. Sosik borówkowy, jak marzenie. No i oczywiście nasze naleśniki. Dziękuję bardzo, życzę smacznego. Dzisiaj gotowałem w samym centrum lasu dla Was specjalnie amerykańskie pancake'i z jagodami. Do zobaczenia. Musicie przygotować sobie to na śniadanie. Ja idę jeść. Haha.